Niezły etap dzisiaj. Wprawdzie odcinek specjalny był krótki, bo siedemdziesiąt kilometrów tylko, czy niecałe osiemdziesiąt. Ale pod górkę, z górki, po kamieniach, po głazach, po skałach. Raz tak, raz tak, a później ciasno w lewo, ciasno w prawo, przez las, cienie, słońce, gorąco, wiatr, wszystko na przemian. No i przede wszystkim awarię sprzętu. Wczoraj urwał mi się tylny zderzak, a byliśmy na maratonie, więc mogłem dopiero na końcu go naprawić. A on jest tu złamany. Ale jak go chwycę do tego, to on się nie urwie.
No tak myślimy właśnie, czy trzeba go jakoś zbyt rytko złapać, żeby on po prostu nie obleciał.
Musiałem opróżnić wszystkie narzędzia. To jest obowiązkowe?
Chyba tak.
Tutaj? Dzisiaj najpierw straciłem jeden metromierz, później drugi metromierz, a później quad przestał zapalać, prawdopodobnie jakaś elektryczna usterka. Niedługi, specjalny, ale obfity we wrażenia.